Siemanko wszystkim, Piotr Boufał, Madcat Polska. Witam Was kolejny raz na moim kanale. Słuchajcie, jesteśmy przed zmierzchem. Zabieramy się za wywózkę zestawów z Danielem. Pierwsze zestawy, które polecą, to oczywiście zestawy na bojkę. W sumie pierwszy raz tutaj od przyjazdu będziemy <laughs> wystawiać. Także lecimy je umieścić w łowisku.
A miejscówka obiecująca.
Miejscówka obiecująca. Straciliśmy tutaj te wielkie ryby, o których już słyszeliście. I w tamtym miejscu gdzieś te bojki postawimy. Na tych zejściach. Także zaraz je polokujemy w łowisku. Poczekaj, ja się troszkę cofnę. Poczekaj, troszkę.
Mamy?
Dobra, tak. Niepotrzebnie wiązać, bo nie wiadomo, czy luzu nie będzie za dużo. Ty, na styk jest.
No kur.
<laughs> Wymierzone. Dobra, i teraz druga bojka.
No ty, no nie mów. <laughs> Mierzone wszystko.
Na styk.
No jak.
O, ja brałem na 5 metrów tak na oko, bo wiedziałem, że piątki są maksymalnie. Dobra, dwie bojki są.
No. Tak, żeby tam się nie ten.
Dwie bojki mamy. Porozstawiane. Lecimy po zestawy. O, tutaj tak daj, bo masz długi przypon. 2 metry chociaż, Daniel. Zrywka ma pół metra gdzieś mniej więcej, wiesz? Dobra, myślę, będzie git, nie? Ty już masz tą gotową, nie? Zrywkę przywiązaną.
A jeszcze tam kiedyś ten, stawiałem.
Pokażę wam, jakie statko Daniel przygotował. O, tutaj można tak łowić, od razu mówię. Nie ma zakazu łowienia takiego. Można sobie 20 tych żywców położyć na jednym haczyku.
Weź mi tam tego około.
No jest git. Będzie stał tak na ilu? 2 metrach mniej więcej, nie? Plus minus twój przypon ma ile? Z 2 metry?
No, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobrze jest, Daniel.
No będzie około 2 metrów.
Bo ja wydałem na bojkę, żeby, wiesz, żeby teraz się nie będzie nic skręcało. I patrz, odchodzimy i nic się nie będzie skręcało. A graweczka dojdzie i oddaje. O, i to jest poprawnie zrobiony zestaw. Miejmy nadzieję, że skasuje takie stado, co?
No to i raz nam dało statko, nie?
No, statko było jedno, dawało, nie?
No ogólnie żywotny żywiec. Także fajna alternatywa, jak nie ma się dużych żywców, a...
Tak. Strasznie długo nam to idzie dzisiaj.
Ale już pójdzie. Podwiązki, podwodniaki to jest, wiesz.
Chwila, moment, nie?
I dobra, leci trzeci zestaw. Bojki dwie już stoją. <clears throat> I podwodniak poszedł na kancik. Dobra, lecimy z kolejnym zestawem, czwartym. Leci pod taki nawis drzewa wysokiego, jak widzicie. Tu jest taki ostry. Wychodzi na 2 metry tutaj pode mną, Daniel.
Jedną kamery nie wywrócił.
Tu, Daniel, do tego, nie?
Tak, tylko kamerą miałem sznurek, żeby się nie wy...
Ściąga nas prąd. Dobra.
Nie wiem, na oko.
No, tu zaraz poczekaj, bo tam było spad z dwóch i wychodziło potem na tą rynienkę, nie?
Powinno, tak, powinno być coś, no ale...
Czekaj. Ja wycofam w razie czego na silniku, nie?
No.
Na spokojnie. Tu gdzie jesteś jest 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4,
Dobra.
2, 4.
Myślę, że będzie spoko, nie?
Hmm? Tak, tak, no zajebiste miejsce. Tu się właśnie chlapały, nie? Przy tych drzewach.
Kuta i nie chcę, żeby mi się gdzieś ujebała, a ten karp to tak mocno tego nie dopnę.
Czekasz, daj tą szczytówę. Nie, dobra, nic się nie ten. No akurat długi przypon, nie? Wysoko podwiązane, powinno być git. Powinien chlapotać pod powierzchnią. Fajna taka, widzicie. Taki nawis drzewa. Budziet?
Takiego rarytaska.
A! Kurwa, tam to cała gałąź będzie fruwać przez niego.
No. Dobra.
Jest?
Pojechali.
Jeden dajemy chamsko w 5-metrową rynnę. Niech se stoi w piątce. Tu się rano ryby pokazywały. Dobra, myślę, że jest git. Daniel. No, jest na piątce, nie będziemy kombinować, nie?
Dawaj Tomuś z twoim. Lecimy z kolejnym zestawem. A tam zobaczcie, martwy sum leży. Taka ze 180 ryba. Myślę, gdzieś ma. Lecimy w taki, widzicie? Takie usłane krzakami dziadostwo. Nożyczki mamy tutaj, Tomuś. Czekaj. Czekaj, troszkę odejdźmy od tych krzaków, wiesz? Żeby się, wiesz, jakby ryba była, to żeby się nam nie wpierdoliła w to. Zobacz, Tomuś, 2,5.
Będzie.
Czekaj, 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 jeszcze troszkę, jeszcze troszkę.
Ale się naciągnął krzaki, nie?
Dobra, dobra, dobra jest. Dobra jest. Dobre miejsce, powiem ci, Tomuś. Tu też byłoby dobre, zobacz. W takim zastoisku.
Mhm. Do kętlika, nie?
Ta, do kretlika. Ale śmierdzi tym sumem.
No, padlino.
Jest?
Jest, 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 dobra.
Dobra. Okej. Idealnie stoi, powiem ci, Tomuś. Stąd będzie strzał. Tylko mocno, Tomek, nie dopinaj, tak wiesz, żeby go nie wyniosło, nie? Kolejny zestaw. Co dałeś, karpiocha? Co?
Karpioszka.
Cały czas czwórka jest. 4-2, nie? No i dobra, wędy stoją. Wszystko porozstawiane. Czekamy.
O, będzie git.
No.
O.
Po nocy, co prawda, tu się robi o 20:30 ciemno.
Pompka już ledwo dyszy. Jakoś wam napompowałem te materace.
No, byle tam, kurwa, tam.
Wiesz.
Ta. No i dobra, i tak dzisiaj śpimy. Tomuś ma tam kamerę. I czekamy. Mamy dwie ryby. Jedna kamera padła, nie mogliśmy nagrać holu. Tam już jedna ryba wisi. Wyholowałem, która mi się jeszcze w bojkę wpierdzieliła. I w tym samym momencie ja dociągnąłem rybę do brzegu. I Danielowi strzela rybsko w podwodniaka. <coughs> Będzie dobry też. Czekaj. Pójdę szybko, Daniel, zobaczyć, co z tą rybą tam, dobra? Patrzcie. Zaraz wam pokażę. Tu jest już pod tą. Taki 190-200 może ryba. Zaraz wam pokażę. O. Piękny. Jest zapięty na bojkę. Pobrał, jak sami widzicie. I w tym samym momencie jeszcze Daniel holuje rybę. Masakra. Za dużo tych zestawów tam była. Ta bojka jedna przeszkadzała, mogła być dalej trochę. Nie wiem, czemu tam ta kamera. Szkoda, że się nie udało nagrać holu, bo był zajebisty.
Kurwa, no. To wiesz, ja szybko, szybko nie słyszałem pika. Nie będzie jakiś wielki chyba, wiesz? Już tu jest.
Podobny do tamtego, wiesz? A, troszkę mniejszy, ale jest. 180. Taka fajna. Podwodniaczek, nie? Ta.
Rodzineczka.
Na rodzinkę. Catstick. I to stary model, czy stary model Catsticka jeszcze?
Stary, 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 no.
No musimy tego wziąć na smyczkę. To taka 180, nie?
No.
Ale te kamienie bolą. Dobra, słuchajcie, wiążemy je na smyczkę i widzimy się rano. Jak będzie hol w nocy, to oczywiście spróbujemy jeszcze coś nagrać. Daniel, czy masz coś do powiedzenia po nocy?
Nie pomogę. Nie wiem. Nie pomogę, nie wiem. Nie <laughs> mogę. Jakbym mógł, to bym pomógł, ale nie mogę, nie pomogę.
Szybka kawka, słuchajcie, po nocy więcej nic się nie działo. A nie, przepraszam, Tomek miał przed chwilą branie. Miał ślad na karpiu buch? No, także za chwileczkę sesja z rybami z nocy. Kijki jeszcze jakieś tam stoją. Wypijemy kawę i będziemy płynąć z Tomkiem w górę rzeki w nieznane nam odcinki. Także za chwileczkę sesja i ogarniamy temat.
Nieznany świat.
211 i 180, tak?
No. 180, no.
Także zaraz lecą do wody. Piękne, fajne czarnuchy. Ała, gryzą. A! Ała! Ale gryzą, kur.
Dobra. Wracajcie. Cześć!
Może tam głębiej pływa.
No i dobra, słuchajcie, myślę, że tym miłym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Wyjechały dwie ryby, jedno branie dziwne, spartaczone, albo po prostu ryba nie złapała całkowicie przynęty, bo nie udało się tej ryby zaciąć. Myślałem, że będzie troszkę lepszy wynik, w sensie ilościowy, bo jakościowo fajnie, 180 i 211 z nocy, kolejna dwuja na tym wyjeździe, także myślę, że jest bardzo fajnie. Ryba pobrała z metody na bojkę, z pierwszego zestawu, który widzieliście, który wywoziłem wspólnie z Danielem. Dokładnie z tamtej bojki, która tam jest. Tam najwięcej spławów się pokazywało. I w ogóle bardzo jeszcze śmieszna sytuacja. Ta ryba po braniu, jak ją zacząłem holować, ta bojka, która tutaj jest blisko nas, ona była dużo, dużo wyżej. Zaszła za tą bojkę i holowałem i rybę, i bojkę, także hol był bardzo śmieszny. I dodatkowo w trakcie mojego holu wzięła kolejna ryba, ta troszkę mniejsza Danielowi. Także dublecik, tym razem udany, no bo tamte niestety, ale nam nie wyszły. Za chwileczkę Tomek wróci, pojechał do auta po jakieś picie i wypływam z Tomkiem na nowy odcinek rzeki. Powiem wam, że przeciągnąć tą łódkę przez takie bystrze, jeszcze są skały wielkie, ostre. Potem wam pokażę, jak wyglądają. Z 800 metrów myśmy przeciągnęli, kurwa. Mam nadzieję, że zrobię z tego również dla was materiał. Daniel w tym czasie posiedzi tutaj na brzegu, będzie próbował też łowić sumy ze spinningu. Potem się zmienimy. Ogólnie dzień taki mocno aktywny, jeśli chodzi o trolling na pewno. Nie będziemy już kombinować z wertykalem, nie będziemy kombinować z jakimiś tam innymi metodami, bo to już nie ma sensu. Jutro wyjeżdżamy do domu, także mało zostało czasu, a fajnie byłoby coś jeszcze dla was zastrzelić. I jeśli film się wam podobał, to oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie zostawić dzwonek i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Także na razie trzymajcie się.